Powiedz kurwa kiedy.
Teraz. <laughs> Szybko, kurwa, nie mam.
Teraz.
Mamy 55 sekund i w chuj mało baterii. Dawaj! Czekaj, czekaj, no. Czekaj, ja tutaj detal, detal. Coś tu ruszaj z nimi. Czekaj, nie ruszaj tak szybko. Weź jeszcze raz ten sam ruch, tylko zaczekaj jeszcze raz na mnie. I teraz powoli, do tutaj.
Tak, to na pewno jest trawa. To na pewno jest trawa. To na pewno jest trawa. Już.
Tak, możesz się patrzeć na mnie. Znaczy w kamerę, no.
Nie, ja wolałem gadać z olejem, bo tak to by...
On się chciał napierdolić poza pokojem.
Olej, ale to było po tym, jak Daro pierdolnął trzy kolejki pod rząd sobie tego limonkowego ten, nie?
A, tak, tak.
Sieknął i dobra, idę się napierdolić.
Dobra, ja jestem tutaj panem producentem. Pokażmy to, panie Zbyszku.
Mam powiedzieć dzień dobry, czy jak co mam powiedzieć, Daro?
No zacznij. Nie, odnazywam się. Albo dawno, dawno temu.
<laughs> Okej. No więc nazywam się Roman Bobromirski. Wychowałem się w tutejszej puszczy. Moi rodzice byli leśnikami. Przyjąłem po nich tą czynność. Dokarmiam kaczki, sieję trawę i jem korę z drzew. Chodźcie, chodźcie za mną.
<laughs> Czekaj jeszcze raz.
No kurwa.
Dawaj. Ale nie, to nie... Czekaj, kurwa, teraz.
<laughs>
Przepraszam, no teraz, no już.
Właśnie tak to zapamiętałem. Za szybko.
Nie, kurwa, jeszcze raz, nie, teraz. Nie zdążam zawsze nacisnąć.
Skąd ta nazwa?
Nie wpierdalaj.
To na freestylu. Jazda.
Kiedyś tutaj był mój pierwszy pomost. Ten pomost jest typowym przykładem, jak zrobić dobry pomost z wielu wykałaczek, tak? Przez przerębel w zimę.
No, jedziesz.
Teraz?
No, już.
Ja tak po prostu się wpierdoliłem po to, żeby zejść. Tutaj widać właśnie, jak zima oddziałuje na środowisko, tak? W tym roku kra była bardzo wysoka, przez co podtopiły się tutejsze drzewa i się powoli topią. Jak widać, jest to typowy przykład bezmyślności ludzkiej. W środku mojego domu rosło piękne drzewo, stary tutaj. Ale kiedy zacząłem nagrywać, raptem powaliłem je swoim klowku. Nie no, ktoś to chyba wróci jeszcze, kurwa. Tutaj wydaje się, że to odpada, ale wcale nie odpada, bo o. I to jest najdalej wysunięty punkt naszej wioski. Dalej jest już tylko rzeka.
Dobra, cicho.
Weź w drugą stronę się spójrz. Nie, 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 nie całe, twarz. Tam bardziej tu. O, i w drugą. Tylko powoli. Albo po drzewach okiem przejedź na górze. I w drugą. I w drugą.
Idź na pole, nie pierdol Mazi i tyle.
Co mam robić? Tyle, tak.
Mhm. A powtórz jeszcze raz.
Co?
To wszystko.